Dzień dobry, kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dziękuję Wam za wszystkie lajki, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Jestem bardzo wdzięczna, że jesteście ze mną, że wracacie i oglądacie, a jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to witam Was bardzo serdecznie również. W tym filmiku, kochani, chciałabym Wam przedstawić czytanie na październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dla Koziorożca, kochani. Zobaczymy, co tam się może wydarzyć w życiu Koziorożca w tym czasie, w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście pamiętajcie, kochani, że to jest czytanie ogólne. Nie z każdym, kochani, będzie rezonować. I pamiętajmy o tym, że karty są cudownym narzędziem, żeby nam coś doradzić, ale decyzje o tym, co robimy, jak postępujemy, podejmujemy sami. Więc tutaj już zobaczymy, co w życiu Koziorożca może się ewentualnie wydarzyć w październiku. Już sobie patrzymy, aż coś, coś nam leci tutaj. Na coś będziecie, kochani, czekać. I już patrzymy. Tutaj odłożę jeszcze karty wyroczniowe, zobaczymy, co będzie. Słuchajcie, ta sama karta, która wyleciała, coś tu, na coś tutaj, kochani, będziecie czekać. I się, i się przy okazji troszkę martwić, ale, ale już wszystko, słuchajcie, wszystko wyjaśniamy. Um, karta od wyroczni i będziemy tutaj się zastanawiać, o co w tym wszystkim, kochani, będzie chodziło. Słuchajcie, przede wszystkim energię główną Koziorożce, kochane, macie taką, że możecie na swojej drodze spotkać, słuchajcie, kobietę, która będzie reagowała na różne rzeczy bardzo emocjonalnie. To nie znaczy od razu histerycznie, ale ona będzie bardzo, bardzo zwracała uwagę na swoje uczucia, bardzo będzie zwracała uwagę na to, jak się czuje, kiedy coś robi, kiedy jakoś tam postępuje. I to, szczerze mówiąc, będzie Was trochę denerwowało. Dlatego, że z jakiegoś powodu, moi drodzy, wy wręcz nie będziecie tak naprawdę rozumieli, dlaczego tak jest. Bo ja mam, słuchajcie, wrażenie, że koziorożce zazwyczaj są takie dosyć ustawione, takie konkretne. Wy jesteście energią ziemską, więc um, oczywiście każdy koziorożec będzie inny, ale ta energia ziemska jest taka bardzo stabilna zazwyczaj. I wy zaczynacie też miesiąc od takiej energii stabilnej, ziemskiej i być może dlatego ta kobieta, która reaguje emocjonalnie, może was po prostu trochę denerwować. I słuchajcie, przede wszystkim porada od kart Tarota jest taka, żebyście pamiętali o tym, że Że w każdym związku, w każdej sytuacji życiowej, w jakiej będziecie, pamiętajcie o tym, że trzeba zachowywać równowagę pomiędzy dawaniem a braniem. Rada jest również taka, żebyście pamiętali, że jeśli przyjdzie jakaś pomoc, zwłaszcza taka pieniężna czy charytatywna do Was, bez pomoc taka, wiecie, bez jakichś podtekstów, bez, bez chęci tego, żeby coś, coś zwracać, to skorzystajcie z tej pomocy w październiku. Bo słuchajcie, yy, ja mam wrażenie, wiecie co, że Wy na coś czekacie. Przez pierwszy, pierwszy ten miesiąc, pierwszy, przepraszam, nie przez pierwszy miesiąc, tylko przez pierwszy tydzień może się bardzo mało dziać, bo Wy będziecie sobie czekać. Wy tutaj będziecie czekać, będziecie tak jakby zbierać plony tego, co już tutaj zrobiliście we wrześniu. I słuchajcie, też te rzeczy, które się będą działy, czy to będzie praca, czy to będzie miłość, tak, rozwijanie się jakiegoś związku, to będzie szło bardzo powolutku. To będzie tutaj, wiecie, sprawdzanie każdego szczegółu, sprawdzanie wszystkiego, co się dzieje, dlaczego tak się dzieje. I słuchajcie, dlatego e, też Wy możecie odczuwać troszeczkę zniecierpliwienia, ko- kochane koziorożce. Ja mam też wrażenie, że Wy będziecie, wiecie co, em, przez to, że to będzie tak wolno szło, Wy możecie w pewnym momencie pomyśleć, czy, czy nie zostawić tego yy, i po prostu, i po prostu pójść dalej, czy nie zrezygnować. Um, I w pewnym momencie, moi drodzy, będziecie się też, e, powiem szczerze, martwić. Bardzo martwić, że jakiś pomysł tak naprawdę się nie uda, że jakiś plan się nie uda. Być może, że powiedzmy w związku coś tam pójdzie nie tak. Jeśli ktoś jest w pracy, słuchajcie, i macie przygotowywać jakieś projekty, to przygotowanie tego projektu, zwłaszcza jeśli to będzie projekt, który na przykład będzie Wam robiła jakaś zewnętrzna firma czy zewnętrzna osoba, może iść tak wolno, że wy, nie, że wy w pewnym momencie będziecie się bać, że albo nie dostaniecie tego na czas, albo po prostu będziecie musieli zrezygnować i skorzystać z kogoś innego. To oczekiwanie, słuchajcie, będzie Wam naprawdę tutaj, koziorożce, przynosiło bardzo dużo, bardzo dużo stresu. I słuchajcie, to co jest dobre, to jest to, że ten stres i to zdenerwowanie, oczywiście wiecie, stres i zdenerwowanie nie, nie są nigdy dobre, ale dobre będzie to, że to będzie tylko i wyłącznie w waszej głowie. Że tutaj, kochane koziorożce, z zewnętrznego zagrożenia, czyli na przykład, że ktoś się nie wyrobi na czas z zewnętrznej firmy, tak? Czy że ktoś, wiecie, jeśli na przykład w związku zastanawiacie się, czy wejść w ten związek i boicie się, że wy zdecydujecie, że nie, a ta osoba się jednak zdecyduje, i się nie dogadacie, to tak nie będzie. To tutaj się, wiecie co, wszystko bardzo ładnie synchronizuje. I już Wam pokazuję kartę, jaką macie od, od wróżek, od czarownic. Tutaj jest karta, która mówi o tym, że będziecie pięknie prosperować, będziecie pięknie zbierać plony, czyli tak naprawdę wszystko to, co robiliście we wrześniu i co robiliście być może nawet jeszcze w, w sierpniu, w październiku i myślę, że tak już um, od połowy października będziecie zbierać te plony. Więc troszeczkę cierpliwości, koziorożce. Ja wiem, że tutaj ta kobieta, słuchajcie, która, która się pokazuje na początku w takiej ogólnej energii, to może być jakaś szefowa, to może być, wiecie, wasza mama, wasza teściowa raczej nie, może być siostra, e, która właśnie przez to, że być może coś nie będzie na czas albo będzie szło bardzo wolno, będzie trochę histeryzować, będzie trochę um, reagować bardzo emocjonalnie. Ja tu na początku powiedziałam, że ta osoba niekoniecznie tutaj histeryzuje, ale to histeryzowanie jest bardzo względne, tak? Dla was to, dla was ludzi, którzy są spokojni, stateczni, może to już, już podchodzić pod lekką histerię, <laughs> także, także kochani, nie martwcie się. No i koniec miesiąca. Kochane koziorożce, koniec miesiąca, koniec października, zaczynacie coś nowego. Wreszcie ten projekt ma tutaj szansę na to, żeby się, roz-, żeby się w pełni rozpocząć. Tu już wszystko będzie Wam oddane, wszystko będzie przygotowane i idziemy do przodu. I koniec października, słuchajcie, jeśli to jest projekt czy plan dotyczący przeprowadzki, to jak najbardziej. Jeśli to jest projekt i plan dotyczący na przykład nowej pracy czy nowego przedsięwzięcia takiego, to, to też jak najbardziej koniec miesiąca jest czasem na to, żeby po prostu to wszystko pięknie zacząć, po tym jak się skończy te, <laughs> skończył przygotowywania. I powiem Wam szczerze, że oprócz tych takich stresów, które mogą się ewentualnie Wam pojawić od czasu do czasu, to tak naprawdę miesiąc będzie dosyć stateczny, dosyć taki spokojny. Tylko ta kobieta ewentualnie może tutaj wprowadzić trochę chaosu, ale myślę, że z nią sobie też poradzicie bez żadnego problemu. Dobrze, kochane koziorożce, ja myślę, że to jest tyle, co, co tutaj mogę Wam opowiedzieć o tym, co ewentualnie może się wydarzyć u Was w życiu w październiku. Oczywiście dajcie znać, jak to się wszystko, wszystko ułoży, co się spełni, co się nie spełni. Kochani, wszystkiego dobrego na październik, wszystkiego najlepszego. No i do zobaczenia, do usłyszenia, moi drodzy, w kolejnym filmiku.